Śpiewaj.
Oto co znajdujemy w brewiarzu, w dodatku do Biblii Tysiąclecia w internetowej formie.
No dawaj.
Modlitwa antyfona do Najświętszej Maryi Panny. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Nie Bóg jest obroną, ale Boża Rodzicielka. Kiedy Bóg nie ma rodzicielki, Bóg jest bez początku i bez końca. Jak można takie kłamstwa serwować ludziom? Maria jest matką Jezusa, pełną pokory kobietą, która żyła tutaj na tej ziemi i tak samo jak każdy inny potrzebowała Zbawiciela Jezusa Chrystusa. I tak samo jak wszyscy inni uczniowie czekała z nimi na zesłanie Ducha Świętego, którym została ochrzczona, aby głosić dobrą nowinę o zbawieniu tylko w Jezusie Chrystusie. Co tu dalej piszą? Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych. Słowo Boże mówi, jeden jest pośrednik między Bogiem a ludźmi. Chrystus Jezus. Nie ma w nikim innym zbawienia. I jeszcze, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. To kto jest Zbawicielem? Jezus czy Maria? Jezus jest sprawcą zbawienia czy Maria? Maria ma wybawiać nas od wszelkich złych przygód. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, kto wyzna, że Jezus jest Panem, zbawiony będzie. A tutaj jeszcze ktoś dokooptował do Pana Jezusa jeszcze Panią. Nasza orędowniczko nasza. O Pani nasza, orędowniczko nasza. Jezus mówi, że On jest jedynym pośrednikiem między Bogiem i ludźmi, że On wstawia się za nami u Ojca. A ktoś kłamliwie dodał Jezusowi jeszcze jedną orędowniczkę, bo Jezus nie wystarcza. To potrzebuje Jezus jeszcze innej wstawienniczki u Ojca, żeby mu w tym pomogła. To, co Jezus zrobi, nie wystarczy według tej modlitwy, według tej tradycji Kościoła rzymskokatolickiego. Ludzie, obudźcie się. Pośredniczko nasza. Jezus jest pośrednikiem jedynym. Pocieszycielko nasza. Jezus posłał Ducha Świętego jako pocieszyciela.
A ktoś dodał mu, Duch Święty nie wystarczy. Potrzebujesz jeszcze pocieszycielki. Co za perfidne kłamstwo. Z Synem swoim nas pojednaj. Jezus przyszedł, aby nas pojednać z Ojcem, ale to nie wystarczy. To teraz jeszcze znowu ktoś musi pojednać nas z Synem. Co za kłamstwa! Z piekła rodem, odbierające chwałę i cześć Jezusowi. Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Jezus przyszedł, aby połączyć nas z Bogiem. Jego ofiara jest wystarczająca. Jedną ofiarą uczynił zadość za wszystkie nasze grzechy, które nas oddzielały od świętego Boga. Masz dostęp bezpośredni do Boga. Bóg jest twoim tatusiem, do którego możesz przychodzić bezpośrednio. Jezus powiedział w Ewangelii Jana, że nie będę już ja prosił za was, ale wy będziecie prosić sami, bo Ojciec miłuje was. To powiedział Jezus w Ewangelii Jana. Ale nauka fałszywi nauczyciele wpletli w słowa Jezusa, których nie znajdujemy w Ewangeliach, czy po prostu w naukę rzymsko-katolicką, jeszcze jednego pośrednika, jeszcze inną pocieszycielkę, innego pośrednika oprócz Jezusa, innego pocieszyciela oprócz Ducha Świętego, Maryję. Co za kłamstwo.
Starego Przymierza to trzeba to nazwać po imieniu, nie? Prostytucja sakralna.
Kochani chrześcijanie, czy Jezus jest naszym Panem i Zbawicielem, czy Maryja? Rozważcie to sami w swoich sercach. Kochani, Bóg się brzydzi bałwochwalstwem. Słowo Boże mówi, żebyśmy nie oddawali czci żadnym obrazom, żadnym rzeźbom. Zwróćmy uwagę na to, kto tak naprawdę jest Zbawicielem. Kto czynił cuda, uzdrawiał mocą Ducha Świętego. To nie obraz, nie rzeźba, ale Jezus Chrystus. Kochani, Bóg tak bardzo nas ukochał, że swojego Syna jedynego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Maria kochała swojego Syna Jezusa, ale nigdy nie mówiła, że ona będzie tą, która będzie uzdrawiać, która będzie pośredniczką. Ona mówiła wszystko, co Jezus wam powie, czyńcie. Kochani, zwróćmy się do Jezusa, zacznijmy czytać Ewangelię, poznajmy prawdę, która przynosi wolność. Kochani, nie zawierzajcie swoich serc komuś, kto nie może pomóc. Maria była wspaniałą kobietą, ja szanuję to i uczę się z Ewangelii o niej, jak ona mówiła, wszystko, co wam Jezus powie, czyńcie. Ale nigdy w Ewangeliach, w dziejach apostolskich nie znajdujemy takiego przykładu, żeby ktoś modlił się do Marii o cud, o uzdrowienie. To ona posyłała innych. Póki ona żyła, jak apostołowie, prawdopodobnie mocą Ducha Świętego tak samo kładła ręce na chorych i ci byli uzdrawiani. I dzisiaj tak samo Jezus powiedział, że ci, co uwierzą w Niego, na chorych ręce kłaść będą, ci wyzdrowieją. Jeżeli masz potrzebę, jesteśmy chrześcijanami, kochanie.
Kto ci pozwolił, człowieku, mówić? Kim jesteś?
Jestem chrześcijaninem, naśladowcą Jezusa Chrystusa.
Nie wolno mówić, zaraz coś odpowiem.
Ale ja mam pytanie, dlaczego w chrześcijańskim kościele zawierzamy ludzi nie Jezusowi?
Nie wolno.
Jezus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. Jezus jest jedynym Zbawicielem.
Tutaj
Ale
żadnych.
ja tylko po prostu proszę,
Prowadź
żebyśmy wszyscy zwrócili się do Jezusa Chrystusa i do Ewangelii. Rozważcie to w swoich sercach. Dziękuję wam za uwagę.
Skały powietrza.
Ty sam możesz wziąć uzdrowienie przez wiarę w Jezusa Chrystusa, w to, co Jezus uczynił na krzyżu. Halleluja. Nie musisz szukać pośredników, bo jeden jest pośrednik pomiędzy Bogiem a ludźmi, Chrystus Jezus. Sprawdźcie to w Ewangeliach. Sprawdźcie to w Słowie Bożym. Zacznijmy czytać Ewangelię. Wróćmy do korzeni, którym jest chrześcijaństwo, którym jest Ewangelia, którym jest Jezus Chrystus, jedyny Zbawiciel i pośrednik.
Co pani uważa?
Nie ma innych.
Ma rację?
Ma być. Ja. Katastrofa. SPŻ. Are sentiment. <laughs> Strzeż się bałwochwalstwa. A okno. Tada! Strzeż się bałwochwalstwa. Tada!